Cześć, mam na imię Julia i witam Was na kanale Książkomaniaczka. Przychodzę dzisiaj do Was z moimi planami czytelniczymi do końca 2024 roku. Nie wiem, kiedy ten rok zleciał. Nastąpiło to tak szybko, że ani się obejrzałam, a już w zasadzie mamy grudzień zaraz i no, ostatni miesiąc tego roku, więc już najwyższy czas przedstawić Wam takie moje końcoworoczne plany czytelnicze. Oczywiście jakby mój TBR jest bardzo duży, bardzo szeroki. Natomiast wybrałam kilka książek, które bardzo chcę przeczytać, bo leżą już bardzo długo na mojej takiej półce TBR-owej i no, albo czasami czekałam cały rok, żeby nadeszła ta pora, żeby je przeczytać, więc już bez zbędnego przedłużania zacznę od Zagadki Dickensa, Maty Perla. Pisarz próbuje tutaj rozwiązać zagadkę śmierci Charlesa Dickensa z roku 1870, gdyż no jakby Dickens dopiero co miał wydać chyba swoją książkę najnowszą. No i jego wydawca razem ze swoją współpracownicą Rebeką Sand chyba próbuje po prostu rozwiązać zagadkę Dickensa. No i podróżujemy razem z nimi po Anglii, Indiach i Stanach Zjednoczonych. Ja lubię książki tego autora, niektórzy je oceniają bardzo nieprzychylnie, że są nudne, płaskie i w ogóle się po prostu męczą przy czytaniu. Ja muszę się w niego dosyć mocno wkręcić na samym początku, ale potem już jak się wdroży w fabułę, to naprawdę mi się przez nią płynie i chcę czytać coraz więcej i więcej książek tego autora, choć no w Polsce zostało ich wydanych tylko kilka. These Violent Delights, Gwałtowne Pasje, Chloe Gong, chyba pierwsza część dylogii. Ja też będę zaczynać z tą autorką, więc nie wiem dokładnie, ile ona ma tych serii. Natomiast mamy tutaj historię dwóch gangów, Białych Kwiatów i Szkarłatnego Gangu, na których czele stoją Juliette i Roma. I to jest oczywiście przeniesienie dramatu Romeo i Julia Szekspira do książki fantasy i do XX wieku, dokładnie do 1926 roku, do Szanghaju, do Chin, gdzie te dwa gangi walczą między sobą. No i oczywiście na ich czele stają przeciwko sobie Juliette i Roma. Ale niespodziewanie z obu stron konfliktu niektórzy gangsterzy zaczynają popadać w obłęd. No i chyba nasi bohaterowie będą musieli odkryć, co się dokładnie dzieje. Brzmi to fajnie. Ja mam nadzieję, że ta książka mi się bardzo spodoba i wtedy, no oczywiście jak podejdzie mi, to kupię sobie drugą część Burzliwe zakończenia w przyszłym roku i skończę tę serię. A też jest to jedna z dwóch książek, które mi jeszcze pozostały w takim TBR-ze 24 książki na 2024 rok, więc warto by ją było przeczytać. I druga książka właśnie z tego TBR-u 24 książki na 2024 rok to Elfy Londynu Marty Dziok-Kaczyńskiej, zwanej też pod pseudonimem Rienna Hera. I ta książka też zbiera bardzo skrajne opinie. Mało kto jest z niej <laughs> zadowolony. I mamy tutaj historię potężnych elfickich ras, które się ze sobą biją. Ale no, w momencie, kiedy zaczyna się książka, mamy pokój między nimi. Natomiast no, wyłania się grupa radykalistów, którzy głoszą wyższość rasą elfów nad ludźmi. No i mamy naszą główną bohaterkę, która szuka osobistej zemsty, infiltrując organizację terrorystyczną. A przez to staje się też świadkiem i przy okazji zostaje wciągnięta jakby w samo centrum przygotowań wojennych. Brzmi fajnie, natomiast naprawdę mam szczerą nadzieję, że ta książka mnie nie zawiedzie, choć no średnia chyba 5,1. <laughs> Lubimy czytać, trochę mnie niepokoi. Scarlet, Alexander Ripley, tom pierwszy. Coś, co dostałam w spadku po mojej babci. Te dwa tomy, więc chciałabym to przeczytać, tym bardziej, że mam za sobą już dawno Przeminęło z wiatrem, a to jest po prostu historia Scarlett opowiedziana na nowo. Więc nie jest to jakiś dalszy ciąg tej serii, choć oczywiście dzieje się w tych samych realiach, w tym samym świecie.
I też zbiera dosyć mieszane i raczej takie średnie opinie, ale mało czytałam w tym roku takich romansów stricte, więc mam nadzieję, że akurat ten przypadnie mi do gustu i że będę miała ochotę sięgnąć zaraz po drugi tom tego, bo to też już leży długo u mnie na półce. Gra Geralda Stephena Kinga. Historia, której troszeczkę się boję, o perwersyjnej grze miłosnej małżeństwa i w momencie, kiedy tej żonie się to nie podoba, no to z ich domku letniskowego, w którym przebywają, tworzy się prawdziwa scena grozy. To ma być horror, więc mam nadzieję, że tej erotyki nie będzie aż tak jakoś strasznie dużo i że naprawdę się przerażę, czytając tę książkę. Elantris Brandona Sandersona, jego debiutancka książka. Ja sobie postanowiłam w tym roku, że przeczytam chociaż jedną książkę tego autora i chcę zacząć z tym, bo jest to czasami też oceniane jako taka jego najsłabsza powieść, że potem tylko jakby w tym cyklu Kosmierczy i Z mgły Zrodzonej i Droga Królów to są już takie naprawdę mocno na bardzo wysokim poziomie książki. I Elantris od nich potem trochę odstaje, więc chcę zacząć od tego. I no nie opowiem Wam fabuły, bo jest bardzo skomplikowana. Chcę najpierw sama się z tym zapoznać, ale no czekam z niecierpliwością, bo jakoś nie mogę się za to zabrać, a czytam mnóstwo fantastyki i nie wiem czemu. Po prostu, nie wiem, może dlatego, że już za dużo czytałam fantastyki w tym roku i jakoś tak nie ciągnie mnie do tego, ale naprawdę chciałabym poznać w końcu tego autora, jego twórczość i się w tą jego twórczość tak wciągnąć, żeby już czytać po prostu wszystko jak leci. Heimskringla, tom drugi Snorriego Sturlusona. Mamy tutaj po prostu jedną sagę islandzką, która jest opatrzona aparatem krytycznym, czyli przypisami. No i bez tych przypisów w zasadzie tej książki się czytać nie da, bo no czasami te sformułowania są dosyć niezrozumiałe. Mnie to troszeczkę przeraża, bo ta książka jest dosyć żmudna przy czytaniu, ale mam nadzieję, że sięgnę po nią, uda mi się ją skończyć i że wrócę do mojej fascynacji no w ogóle tymi krajami nordyckimi.
I Dziewczyna, kobieta inna Bernardine Evaristo. Pozycja, za którą dostała Nagrodę Bookera w 2019 roku, opowiadająca o 12 kobietach, które czegoś szukają w swoim życiu, każda czegoś innego, opowiadająca o ich sile, o też ich słabościach, bolączkach i po prostu skierowana tak głównie chyba do kobiet <laughs> i o której było dosyć głośno kilka lat temu. Ja ją mam już chyba ze 3 lata na swojej półce i jakoś się do niej nie zabrałam. Zniechęciłam się chyba tym, jak są napisane pierwsze strony i że tak jest prawdopodobnie napisana cała książka. Ale mam nadzieję, że teraz trochę dorosłam i łatwiej mi będzie się z tą książką zapoznać. Hrabia Monte Cristo Aleksandra Dumasa. No bardzo chcę przeczytać ten klasyk literatury. Mam nadzieję, że się na nim popłaczę. Już go wielokrotnie dawałam do różnych TBR-ów, ale mam nadzieję, że w końcu mi się uda go przeczytać. Dobrze się myśli literaturą Ryszarda Koziołka. Zbiór esejów o literaturze, o tym, jak literatura wpływa na nasze życie, jak za jej pomocą budujemy swoje opinie, wyrażamy różne przekonania, sięgając właśnie do literackich przykładów. I książka stanowiąca taką próbę przywrócenia literatury jakby na jej takie należne, poczesne miejsce. Oprócz tych takich audiowizualnych nowinek jakby technicznych. Mam nadzieję, że się wzruszę na tej książce i że będę miała mnóstwo przemyśleń, bo zwykle takie książki o literaturze, o czytaniu, no takie rzeczy po prostu u mnie wzbudzają i mam nadzieję też oczywiście, że to będzie pięciogwiazdkowa lektura. Gniew Nowych Bogów Katarzyny Wycisk, druga część Kronik Krwi i Mroku. Ja już bardzo długo nie czytałam <laughs> jakby tej serii. Pierwszy tom już przeczytałam bardzo dawno i trochę pozapominałam bohaterów i co się tam działo, <laughs> ale mam nadzieję, że się wgryzę w to, bo trzeci tom już na początku przyszłego roku, z tego co wiem. On jest chyba też tomem finałowym, tak więc no, chciałabym być z tą serią na bieżąco przed wydaniem trzeciego tomu. I ostatnia książka to Świąteczna mordercza gra Aleksandry Benedikt. Historia głównej bohaterki bodajże Emi, która bierze udział w corocznej takiej świątecznej grze w swojej jakby rodzinie, żeby tam wygrać jakby takie listy spadkowe i zdobyć pewien jakąś tam część majątku. Ale jedna z jej krewnych obiecała jej, że podczas tegorocznej gry ona się dowie, kto zabił jej, bodajże jej mamę. Ale zostaje z tymi krewnymi, potencjalnymi zabójcami uwięziona przez burzę śnieżną w tym pokoju.
A nie wszyscy przecież mogą grać uczciwie, więc rozpoczyna się taki szalony wyścig z czasem. Strasznie mi się podoba ten koncept. Czekałam cały rok, aż do zimy, żeby tę książkę w końcu przeczytać, więc mam nadzieję, że mnie ona też zachwyci i okaże się super kryminałem. A może nawet thrillerem bardziej. I to wszystko, co mam dla Was na teraz. Piszcie, jakie Wy książki chcecie przeczytać do końca 2024 roku, a ja się z Wami żegnam. Cześć!